No i siema siema, witam was w kolejnym odcinku na kanale i w kolejnym odcinku z serii cotygodniowych nowości ze studia S C S. Bez przedłużania przypominam o zostawieniu łapeczki w górę oraz też o zostawieniu subika na kanale. Zapraszam was również na naszego Discorda oraz na TikToka, a do obu rzeczy linka znajdziecie w opisie. Jeszcze tak przypomnę, że dzisiaj do godziny dwudziestej pojawi się post na karcie społeczności na YouTubie, gdzie napiszę po prostu plan na następny tydzień, jakie będą odcinki, jakie będą live'y. Jeszcze tak na szybko zdecydowałem, że o osiemnastej będzie live'ik. Zanim jeszcze zacznę cotygodniowe nowości, to przejdę na chwilę do screenów tygodnia. Gdy ja tego nie nagrywam, to chwilowo jeszcze nie ma podanego zwycięzcy, ale macie już tutaj pokazane zdjęcie, które wygrało te screeny oraz też osobę, która wygrała po prostu te screeny, także gratuluję. No i pierwszą informacją z wtorku, czyli no dosyć starą, jest to nowa ciężarówka w grze, jest to dokładnie International dziewięć tysięcy dziewięćset i. Macie tutaj krótki trailer, którego ja nie będę pokazywał, ale będziecie mieli linka do niego w opisie, więc będziecie mogli sobie wejść i go obejrzeć. Ja wam powiem tak, ja się na tym jakby nie znam, w tych tematach jakby z A T S-a, więc tutaj nie za dużo mogę wam powiedzieć. Powiem wam tyle, co tutaj jest napisane, czyli między innymi do konfiguracji będziecie mieli klasyczne kabiny dzienne do wyboru, opcje sypialne, konfigurację filtrów powietrza. Filtry powietrza to albo może być to na przodzie i to już było do tuningu dodane już do tej pory, albo jakieś inne filtry powietrza, których wcześniej nie widziałem, więc może jakaś nowa opcja tuningu. Kolejną rzeczą to są opcje wydechu, opcje kabiny wewnętrznej oraz różnorodne akcesoria zewnętrzne, no i wewnętrzne. Oczywiście jest to darmowy dodatek, no ale o tym chyba wspominać nie trzeba. No a jeśli chodzi o to, jak ono wygląda, to wygląda tak. No dla mnie to się praktycznie niczym nie różni od poprzednich jakby. No ale jak wiecie, ja się A T S-em jakoś tak mocno nie jaram i tak ogólnie no nie interesuje. No ale no co, no wygląda spoko. Na pewno te malowanie i te malowanie, które będzie tutaj następne, to jest naprawdę ładne. Jeśli chodzi o wewnątrz, to już mi się nie podoba, ponieważ jest dosyć stary. W sensie jest fajna rzecz w tym i to są na pewno te wszystkie wskaźniki, które są czytelne. One naprawdę są fajnie zrobione. W sensie ogólnie model jest fajny, ale mi się nie podoba styl jakby, ponieważ jest to zrobione tak mocno staro, w sensie wiecie, mi się podobają takie bardzo nowoczesne, nie? Więc to akurat nie jest pode mnie, czyli dalej dla mnie Cascadia zostaje numerem jeden. No i więcej tutaj nie ma co za bardzo mówić, no więc przechodzimy do następnego posta. No i postem ostatnim już w tym tygodniu, no w tym tygodniu S C S dużo tutaj postów nie dało, to też jest z A T S-a i to jest z Kalifornii, dokładnie przebudowa miasta Redding. No i tutaj jakaś krótka historia była opowiedziana o tym, że założona została przez osadników i tak dalej, i tak dalej, ale tutaj to, co bardzo podkreślam, że jest bardzo fajnie w E T S-ie przynajmniej zrobione, że tutaj napisali, że miasto będzie podzielone na trzy strefy, na strefę śródmieścia, czyli taką zwykłą, jak się jeździ, strefę przemysłową i strefę handlową. Czyli te obszary w tym mieście będą się różniły, inaczej to będzie wyglądało tam, gdzie jest przemysł, inaczej tam, gdzie jest handel, a inaczej tam, gdzie takie zwykłe. Jeszcze tutaj napisali, że mówiąc o branżach, wzmocniliśmy lokalną gospodarkę, wprowadzając kilka nowych branż. Będzie nowy postój oraz także kilka nowych atrakcji, w tym lokalne lotnisko.
No więcej tutaj rzeczy nie ma, więc przejdziemy do screenów, które naprawdę są mega ładne, no jak w sumie każde. Pierwsza rzecz, która tutaj mi się rzuciła w oczy, to są reklamy oraz graffiti. Reklamy to już były do tej pory, więc tutaj nie jest jakieś to mega wow, ale na pewno dużo dodaje i też ładnie wygląda. Ale graffiti. Graffiti wcześniej w A T S-ie nie widziałem. W E T S-ie to generalnie graffiti zaczęły być od D L C, tak mocno D L C Iberia, bo wtedy bardzo to było widać. I w jakichś tunelach i przy jakichś takich jakby ekranach, co dźwięk z autostrady odbijają, wiecie, dźwiękoszczelne, coś takiego. Na jakichś starszych budynkach, no wszędzie tam jest graffiti, nie? I tutaj też, więc spoko to wygląda. Tutaj macie taką typową strefę handlową, więc no okej, na pewno fajnie tutaj wyglądają ta roślinność tutaj z boku. No to też jest ładnie zrobione, tak spoko. Chodniki mi się mega podobają, nie? Są takie mocno realne jak w Kalifornii, o tak, więc spoko. No i tutaj zaczynają się porównania starych terenów, jakie były do tej pory i jakie będą nowe. Tutaj macie to, co było, w sensie to, co jest w sumie aktualnie, a to, co tutaj będzie. No widzicie, że trochę to zostało odświeżone. Chodnik na pewno mniejszy został zrobiony i oczywiście podwójna autostrada, w sensie droga bardziej, nie? Więc spoko to wygląda. Mi się podobają też te linie, w sensie, że obok tych linii są jakieś tam takie, no, kocie oczka, jakoś tak to się nazywa, więc spoko. Tutaj macie stary salon, który był, szczerze wam powiem, ładny. Tutaj akurat nic bym nie zmieniał, ale gdy patrzę na ten nowy, to na pewno to wygląda niebo lepiej. Ale no ładne, ładne, naprawdę mi się podoba. Tutaj jest stara farma, która też nie jest zła, ale ona mi się wydaje, że jest zbudowana z jednego prefabu po prostu. Tutaj też macie, mi się wydaje, też z jednego prefabu, ale też, ale lepiej to wygląda, szczerze, ładnie. I tutaj zobaczcie w ogóle jakaś rozebrana naczepa, bo nie ma osi w ogóle. Spoko. Tutaj macie jakiś taki drogę zwykłą i tutaj akurat ta droga nie wygląda źle. Chciałbym, żeby na takim poziomie Going East był zrobiony, ale też najlepiej nie wygląda. No a tutaj oczywiście ta sama trawa taka, zobaczcie, tutaj trawa jest wszędzie, tak zrobiona, po prostu nałożona. A tutaj ta trawa, jakby tutaj jest przerwa w tej trawie, tutaj jakieś e, piach, tutaj kolejny jakiś żwir, nie, więc to spoko, spoko wygląda. Tutaj też przybrudzenia mega fajnie są. I tutaj widać, że ta strefa też jest przemysłowa, bo tutaj z tyłu jakieś fabryki są, w sensie takie żwirownie i tak dalej. Tutaj macie obecną jakąś tam drogę, tak wygląda teraz. Ten hotel też taki charakterystyczny dla Stanów Zjednoczonych, nie? Taki dwupiętrowy, niski, a długi. Spoko. Tutaj macie jakiś objazd, w sensie nie objazd, co ja mówię, węzeł i tutaj macie taki nowszy, też, też ładniejsza na pewno zmiana, lepiej to wygląda. O i tutaj duża zmiana została wprowadzona, przyjrzyjcie się temu zdjęciu tutaj, co jest obecnie. Tutaj są normalnie dwa mosty. Tutaj oprócz tego, tym nowym, że została zmieniona roślinność na taką, szczerze, okej. Obie mi się podobają, nie mógłbym wybrać, która jest lepsza, bo jedna i druga mi się podoba, ale tutaj na tym obecnym nowym jakby zdjęciu widać bardzo fajną tamę wodną, która jest mega ładnie, mega ładnie się prezentuje. No i tutaj kolejne jakieś rzeczy, na przykład załadunek jakiś nowy, tutaj też jakaś droga, fajny chodnik na przykład.
No i tutaj też spoko. E, No i tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Dużo tutaj nowości nie było, ponieważ no i o Kalifornii to było wcześniej informowane. E, No ten International to trochę taka na pewno nowość, choć dla mnie to i tak nic w sumie nie zmienia. Dziękuję wam za obejrzenie odcinka do końca. Przypominam o zostawieniu łapeczki w górę oraz o zostawieniu subika na kanale. Zapraszam was również na naszego Discorda oraz na TikToka, a do obu rzeczy linka znajdziecie w opisie. Do następnego, siema, no i cześć!